Zajmujemy się produkcją wafli ryżowych, kukurydzianych, wieloziarnistych, wafli ryżowych w czekoladzie. Działamy na rynku już ponad 20 lat. Odkryliśmy tę kategorię jako pierwsi w Polsce, tak naprawdę zaczęliśmy i rozwinęliśmy tę kategorię. I jesteśmy wiodącym eksporterem. Główne rynki zbytu to Europa Zachodnia, natomiast nasza obecność tutaj w Abu Dhabi związana jest z dalszym rozwojem firmy. Chcemy badać nowe rynki, także stąd nasza tutaj obecność. Dofinansowanie jest dla nas bardzo ważne, ponieważ gdyby nie dofinansowanie, na pewno nie wzięlibyśmy udziału w tych targach. Bierzemy udział w branżowym programie promocji. Mamy dofinansowanie na uczestnictwo w tych targach.